Witam wszystkich bardzo serdecznie. Będę robiła czytanie dla baranków na styczeń 2026 roku. Rozkład będę robiła z talii Tarot Illuminati. No zobaczymy, co tutaj dla baranków na styczeń. Początek roku. Zobaczymy. Dobrze, oczywiście karty były wcześniej tasowane. I zobaczmy. Wylosuję oczywiście jeszcze jedną kartę z talii przesłania aniołów. Dobrze. I zaczynamy. Energia miesiąca. Wszystkie tam odwrotnie, dobrze. Energia miesiąca, 10 kielichów. Więc myślę, że to czas związany też z rodziną, tematy związane z rodziną, może jakieś też właśnie podsumowanie tego, co wyszło, co nie wyszło, co jest w tych kielichach. Może mówić też oczywiście o dużej radości, pełni i zaczynaniu następnego etapu, wejście w następny etap. Zobaczymy, co jeszcze pokażą kolejne energie. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć w tym miesiącu, to paź mieczy. Więc to może różnie wyglądać, tak? Dla jednych osób może to mówić, że trudnością będzie zareagowanie na coś, co wymaga tej szybkiej reakcji, właśnie z taką energią rycerza mieczy, tak? Że coś wymaga szybkiej reakcji, a może być Wam trudno wejść w tą energię. Może też być dla innych osób, może to mówić o tym, że może ciężko Wam jest z osobą, która właśnie jest takim rycerzem mieczy, która potrafi ranić, która dobrze nie przemyśli, szybciej mówi, więc też może być taka sytuacja. Ale też jest to w tej pozycji jako trudność, też może to wyglądać w ten sposób, że Wam jest ciężko właśnie z tą porywczością, z tym, że czasami nie przemyślicie, a zadziałacie i też jak najbardziej może dla niektórych to być taki temat. Dobrze, więc tu mamy tą trudność. Jaka będzie niespodzianka w tym miesiącu?
Niespodzianką będzie Król Mieczy. Więc tak jak powiedziałam, no tutaj mamy trzy takie kombinacje i to może być różnie, że może dojrzejecie niespodziewanie, tak? Jeżeli właśnie to jest wasza energia tego rycerza mieczy i ciężko wam jest po prostu z tą energią, tak? Z tą zapalczywością, z tą szybką reakcją i jakby czujecie, że jest wam ciężko i może tutaj właśnie dojrzejecie. Może być też, że ktoś się pojawi taka osoba właśnie, Król Mieczy. Może ta trudność jest tutaj właśnie dlatego się pokazuje, że wy jesteście w energii na przykład króla, rycerza mieczy, a tutaj jest ktoś przychodzi niespodziewanie z taką wyższą, z najwyższą energią, powiedzmy, mieczy, tak, czyli króla. I tutaj nie ma tej równowagi. No różnie, tak jak powiedziałam, różnie może to wyglądać, ale jakby nie było, myślę, że fajnie, że się tutaj w tej pozycji jako niespodzianka pokazuje tak dojrzała energia. Więc myślę, czy jeżeli jest to ktoś, a wy macie właśnie, jesteście w tej energii na przykład króla mieczy, a problemy macie z tym, z taką osobą właśnie porywczą, to myślę, że spokojnie sobie dacie z tą osobą radę. Więc jakby nie było, myślę, że fajnie, że pokazała się tutaj ta dojrzała energia. No dobrze, co robić w takim wypadku? Mamy tutaj kochanków. Myślę, że tutaj trzeba podjąć jakąś decyzję. I tak jak powiedziałam, no różnie może to wyglądać. No, tak jak powiedziałam na początku, pierwsza wersja, że też po prostu może powinniście podjąć szybko decyzję, a jest Wam ciężko. Ale no, niespodziewanie pojawia się ten Król Mieczy, więc myślę, że będziecie potrafili dokonać jakiegoś wyboru, czy to miłosny, czy to innego typu. Tutaj mogą być bardzo, bardzo różne te wybory. I tak jak powiedziałam, różne kombinacje. Wy wiecie najlepiej właśnie, która kombinacja dotyczy Was. Dobrze, więc no, tutaj jeszcze to jest w pozycji co robić, czyli bym powiedziała, że Wielkie Arkana, że dobrze byłoby dokonać tego wyboru i no, taka podpowiedź oczywiście, że ważne jest tutaj serce też, tak, żeby tego wyboru dokonywać jednak sercem. Niekoniecznie umysłem, oczywiście bardzo fajnie, bo jest tu wsparcie, ale mimo wszystko tutaj, żebyście jednak sercem dokonywali tego wyboru. Czego lepiej nie robić?
Mamy tutaj pięć mieczy, dużo jest tych mieczy. No, w pięciu mieczach wszyscy są poranieni. Nie ma tutaj osoby zadowolonej. Często są to rany, które po prostu no, rzutują na przyszłość, tak? To jak z tymi gwoździami, tak? Można wyjąć, ale zawsze już są ślady. Więc tutaj uważajcie, żeby nie wpaść w tą energię. Oczywiście przy rycerzu mieczy może być to bardzo łatwe, tak, żeby wpaść w tą energię pięciu mieczy, ale uważajcie, jest tutaj właśnie ta uwaga, tak? Więc tak jak powiedziałam, jakie tu są kombinacje, różne są, która jest wasza. No jakby nie patrzeć, to po prostu zwracajcie na to uwagę. Dobrze. Wynik podsumowania tego czytania. Mamy Asa denarów, bardzo piękne, bardzo pięknie się kończy to czytanie. Po prostu coś nowego tutaj się pojawia. Nowy potencjał. Czy on przychodzi z zewnątrz, czy przynoszą Wam właśnie jakieś osoby, czy ten wybór powoduje, że wchodzicie w coś nowego. No jakby nie było, no pięknie tutaj to wszystko się kończy. Więc myślę, że to jest taki ważny miesiąc. Mamy te wielkie arkana. No, musicie podjąć tutaj jakąś decyzję, dokonać jakiegoś wyboru, w którym będziecie kierować się sercem. Niekoniecznie rozumem, ale tak jak powiedziałam, ten rozum też jest ważny, żeby właśnie no, nie wpaść w tą piątkę mieczy. Oczywiście w której by to nie było konfiguracji. I tak jak powiedziałam, zamknięcie też jakiegoś etapu, podsumowanie, wejście w nowy. Ważne jest też, myślę, żeby właśnie zastanowić się, skoncentrować się na tym, co się mieści w tych kielichach, co byście chcieli właśnie zmienić, poprawić w następnym etapie, tak? Więc bardzo piękne czytanie. Super czytanie dla baranków na styczeń. Jeszcze tak jak powiedziałam, jedna energia stali przesłania aniołów. Zobaczymy, jaka tutaj będzie podpowiedź. A myślę, że może to być ta energia. Zobaczmy.
Miej zaufanie. Kroczenie naprzód niekoniecznie wymaga wiary w siebie. Wystarczy wiara w Boga. Jeśli wiesz, że działa On poprzez ciebie i bezustannie cię wspiera. Jeśli zawahasz się, zwróć się do nas, a my dodamy ci odwagi i wiary. No, myślę, że bardzo fajne przesłanie. Dobrze. Niekoniecznie właśnie to zaufanie, ta wiara, że możemy coś zrobić, niekoniecznie tutaj jest taka ważna. Też właśnie można zwrócić się do Boga, jak niektórzy wolą do wszechświata, tak, żeby pomógł w tym procesie. Ja jeszcze zobaczę, może tutaj w tej książeczce jeszcze może jakaś jest tutaj jakieś dopowiedzenie. Miej zaufanie. Zaraz tutaj muszę spis treści zobaczyć. Troszeczkę to będzie trwało. Już, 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 momencik. MN. Miej zaufanie. 53 już. Zobaczymy, co tutaj jeszcze będzie dopowiedziane. 53. Dobrze. Ta karta zawiera przesłanie, w którym anioły mówią Ci, możesz to zrobić. Uwierz, że masz wszystko, czego potrzeba, żeby dokończyć swoją misję. Choć być może nie w pełni rozumiesz, w jaki sposób zdołasz ją zrealizować. Ufaj, że zostaniesz odpowiednio poprowadzony. Im bardziej zdołasz zobiektywizować tę misję, uznając, że nie chodzi w niej o ciebie, tym lepiej. Nie słuchaj głosu pytającego kto ja, znakomicie się nadajesz, bo jesteś doskonałym synem lub córką Stwórcy, a anioły otaczają cię na każdym etapie twej drogi. Dodatkowe znaczenie tej karty. Skup się na chwili obecnej, idąc krok po kroku. Przekaż wszelkie zmartwienia i obawy Bogu i aniołom. Poproś anioły, żeby zwiększyły Twoją wiarę. Ufaj, że dzięki Tobie Bóg wyraża swoją miłość i mądrość. No myślę, że takie wspierające jest to przesłanie.
Więc tak wygląda czytanie dla baranków na styczeń 2026 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Ja oczywiście dziękuję za wszystkie łapki w górę, za komentarze. I co? Do następnego czytania. Hej!